Jutro Wigilia Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie w Argentynie. Zadamy pytanie dwóm naszym paniom z Maciaszkowa, pani Krysi Wójcickiej, pani Joasi Uzarowicz. Jak będą wyglądały polskie stoły? Polskie stoły w Wigilię, w polskich rodzinach w Argentynie, w Buenos Aires i jak będzie wyglądać Boże Narodzenie w tym roku w Argentynie?
Najpierw przyjdziemy tu do kościółka na pasterkę.
Na pasterkę.
O 8 jest pasterka, no bo nie można bardzo późno, bo sytuacja tu w Argentynie nie pozwala, żebyśmy byli tak późno poza domem.
Ale pasterka musi być zawsze tylko polska, nie?
Tak, także przychodzimy tutaj do Maciaszkowa na pasterkę, potem przyjdziemy do domu, rozpocznie się stół, tak jak w każdej rodzinie polskiej, dzielimy się opłatkiem.
Polskiej, tak, tak.
I co jest u ciebie, Krysiu?
Według polskiej tradycji najpierw dzielimy się opłatkiem, który właśnie dostajemy od ojców Franciszkanów, według polskiej tradycji. No i na Wigilię mamy głównie dania z ryby.
Tak.
Rybę po grecku, rybę w galarecie, a na ciepłe danie to wszyscy śledzik, jak ktoś dostanie, bo nie zawsze łatwo jest dostać w Argentynie.
I śledzik,
A na ciepłe danie to niewątpliwie pierogi muszą być, bo wszyscy uwielbiają.
pierogi, barszczyk może,
Barszczyk u nas to zależy od temperatury, bo jest bardzo ciepło i także barszczyk nie zawsze, ale pierogi i z kapusty, z grzybami i ruskie ze serem muszą być.
albo tak, jest bardzo gorąco. Tak. A potem bardzo pasowało, w moim domu zawsze był kompocik, żeby to wszystko móc strawić, bo tu jest bardzo gorąco, także nie można tyle zjeść jak w Polsce.
A u mnie w domu to jeszcze jak dziadek żył, to kutię przygotowywał. Kutia zawsze była, chociaż to też kaloryczne i bardzo u nas ciepło jest, ale kutia zawsze była.
No i potem bakalie, ciasta drożdżowe, piernik, tak, piernik.
Ciasta, tak. Makowiec czasem, sernik, pierniczki,
No i u mnie w domu zaraz się otwiera śpiewnik i śpiewamy kolędy.
śpiewnik. <laughs> Kolendy u nas też.
Także tak będzie wyglądała nasza Wigilia. I pozdrawiamy wszystkich w Polsce.
Z Maciaszkowa w Buenos Aires. Życzymy wesołych świąt.
Wesołych świąt, wesołych świąt.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a
Merry Christmas.
I wanna wish you a From the bottom of my heart.
Merry Christmas. Feliz Navidad, Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad.